Wiewiórki, bobry, dzień dobry. Witam Was. Ja jestem Fokochlebek, ale możecie mówić chlebek, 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 chlebek. Miło mi Was tutaj gościć i chciałabym dzisiaj z Wami porozmawiać, ponieważ już trochę Was tutaj jest, a ja jeszcze ani razu nie miałam okazji zwrócić się do Was i opowiedzieć Wam coś niecoś o mojej wizji na ten kanał, na filmiki i dowiedzieć się też, co Wy o tym sądzicie i może macie jakieś swoje pomysły czy zachcianki odnośnie tego, co chcielibyście zobaczyć. Ale po kolei. Zacznijmy najpierw od tego, że dzisiejszy filmik kręcę z użyciem innego pokrowca, znaczy obudowy na mikrofon, nie wiem jak to się nazywa. Mam takiego kisiaka. Zobaczymy, jak go słychać. To jest dźwięk drapania po kisiaku, w formie smyrkania kisiaka. Zwykle używam takiej gąbczastej obrówki, a ta jest inna i ciekawi mnie, czy jest lepsza, więc jeżeli widzieliście jakieś moje inne filmiki i możecie powiedzieć, czy dźwięk jest lepszy, gorszy, to śmiało w komentarzach na dole zostawcie mi taką informację. To punkt pierwszy. Punkt drugi. Punkt drugi. Chciałam trochę powiedzieć odnośnie tego, czego możecie na tym kanale się spodziewać, na moim fokochlebkowym kanale. Mianowicie ostatnio, nie wiem, w tym tygodniu, w zeszłym, bo umieszczę tutaj kartę, opublikowałam filmik RP, gdzie jako wiedźma zaparzam dla was eliksir. Nie wiem, czy zaparzam, a nie ma znaczenia. Eliksir, który ma pomóc wam zasnąć. I chciałam, żeby ten filmik wam się spodobał, co grzeje moje serduszko. I ogólnie tego typu filmy to są filmy, które chciałabym robić. Wiem, że tam ktoś skomentował, że wolałby takie bardziej normalne. I to natchnęło mnie do zrobienia tego krótkiego filmiku, żeby powiedzieć wam, że o ile normalne filmiki pewnie będą, bo czemu nie normalne, wszystkie są normalne, ale takie bardziej zwyczajne filmy będą, ale jednak w większości chcę skupić się. Jednak w większości chcę skupić się na filmikach właśnie typu RP albo graniu, ponieważ właśnie dwie rzeczy, które najbardziej lubię robić poza Jedzeniem i spaniem oczywiście, to granie i cosplay. I podejrzewam, że to będzie na tym kanale najbardziej widoczne, czyli trochę się przebieram i trochę pogram z wami w jakieś gry. Mogę wam nawet już przyspoilerować, że następne dwa filmiki, które mam w planach i mam nadzieję, że niedługo uda mi się je nakręcić, będą właśnie związane z grami. Dodatkowo chciałabym też, myślę, że to może być całkiem interesujące, robić właśnie jakieś recenzje produktów albo unboxy, tak jak mój unboxing Xboxa, który już na kanale się znajduje. Ostatnio też zakupiłam taki mały sprzęt, który wydaje mi się może być interesujący dla kogoś, kto lubi ASMR, więc to też będę chciała dla Was nakręcić, ale no, zobaczymy, jak wyjdzie z czasem i ze wszystkim innym, także może okazać się, że nie nakręcę nic, może się tak okazać, że nakręcę dużo. Tego nie wie nikt. I to pozwala nam przejść płynnie do punktu trzeciego, czyli kiedy będą pojawiać się filmiki. No i tego właśnie nikt nie wie. Obecnie staram się nagrać przynajmniej jedną rzecz w tygodniu. No to tak, żeby nie wypaść z wprawy. Aczkolwiek nie wiem, czy tak będzie dalej, czy będę nagrywała coś raz w tygodniu. Może będę nagrywała częściej, może będę nagrywała rzadziej. Tego nie wie nikt. Także, no niestety, nie jestem w stanie wam powiedzieć, co pozwala przejść nam do punktu czwartego, chyba już ostatniego, czyli was. Chciałabym podziękować wszystkim, którzy oglądają moje filmy, zostawiają po sobie jakiś znak w postaci komentarza, łapki w górę, czy tam suba. Kanał głównie, nie ukrywam, robię dla siebie, ponieważ po pierwsze sprawia mi to mega fan, po drugie chciałabym nauczyć się trochę lepiej edytować i nagrywać filmy i no, jak lepiej to zrobić, jak nie edytując i nagrywając filmy na YouTube, tak? Więc głównie po to mam ten kanał, przynajmniej chwilowo, ale liczę, że jeżeli faktycznie wam się będzie podobać i ja dalej będę miała z tego taki fan, to że będę nagrywać ASMR filmiki jeszcze długo. Zobaczymy. Na chwilę obecną, tak jak mówiłam, jakieś plany mam, ale zobaczymy, co z nich wyjdzie. Chciałam się tym z wami podzielić i chciałam też spytać was, czy jest coś, co chcielibyście zobaczyć. Ktoś słusznie w komentarzach pod jednym z moich filmów, znaczy słusznie, ktoś bardzo ciekawie w komentarzach pod jednym z moich filmów zasugerował granie w Gothica i ja myślę, że to jest dobry pomysł, bo ja w Gothica jeszcze nie grałam, a chętnie bym zagrała, więc może Gothic, nie wiem. Na pewno gry się jeszcze pojawią, także gry, unboxingi, RP, to jest temat przewodni. Oczywiście z RP też chciałabym porobić różne, nie tylko jakieś takie szalone wiedźmy, ale też najzwyklejsze Typowo ASMR filmy w stylu fryzjer czy doktor. Chciałby ktoś, żebym go zbadała. Także no, będę was badać i mierzyć. I tego typu filmy. Ale mówię, zobaczymy, co z tego wyjdzie. To by było na tyle na dzisiaj. Chciałam, żeby to był taki krótki, informacyjny filmik, żeby gdzieś tutaj był, żebyście wiedzieli, co się tutaj dzieje i nie wiem, chciałam po prostu porozmawiać. Taką miałam węd w oczu. Jakbyście mieli jakiekolwiek pytania, dajcie znać w komentarzach. Staram się na wszystkie, przynajmniej pytania w komentarzach odpisywać. Um, I to tyle. Żegnam się z wami i do następnego.